Czterdziestu sześciu uczniów kieleckich szkół podstawowych i gimnazjalnych wzięło udział w akcji Budujemy ptasi dom. Ta niezwykła, żywa lekcja przyrody odbyła się w Ośrodku Pomocy Dzikim Zwierzętom w Ostrowie w gminie Chęciny.
Dzisiaj w Ptasim Azylu u progu wiosny odbywa się taka wspaniała akcja. Wprawdzie pogoda nie sprzyja, bo pruszy śnieżek, ale jest ciepło. Wszyscy są y, zainteresowani, zaciekawieni tym, co robią. Budują skrzynki lęgowe dla ptaków, dla sikor najczęściej i szpaków. Akcja ma na celu właśnie uświadomienie młodym ludziom, uczniom gimnazjów, szkół podstawowych, jak wielka jest potrzeba niesienia pomocy dzikim zwierzętom. Ptaki powracają z ciepłych krajów, będą szukać miejsca na gniazdo. Gdzie brak ptaków, tam nie ma warunków do życia człowieka. Ratując przyrodę, ratujemy samych siebie.
W ptasim azylu znajduje się około dwudziestu gatunków zwierząt. Spotkamy tu nie tylko bociany, kruki, gawrony czy kawki, ale także sarenkę oraz jerzyka.
Specjalizujemy się, można powiedzieć, w ptasi, yy, bocianach. Czyli około dwudziestu bocianów w każdym roku jest ratowanych. Obecnie pozostały trzy bociany, jeden parę dni temu odleciał, bo całą zimę tu przebywał. W ptasim azylu przebywa jeden z niezwykłych ptaków. Największa tajemnica w świecie ptaków, jerzyk, pisany przez R Z. Ptak, który nigdy na ziemi nie siada. Nieustannie dzień i noc w powietrzu, śpi w powietrzu i jeżeli piskle wyfrunie z gniazda, to przez dwa lata samica, która później będzie siedziała na jajkach, nie, nie siada nigdzie. A jak siądzie na ziemi czy spadnie, to ginie, nie może się zbić z płaskiej powierzchni. Jest ich dużo. W mieście w maju, gdy spojrzycie w górę, to o, jaskółka. Wcale nie, to jest jerzyk. Ma sylwetkę sokoła. Nigdy się nie zbliża do ziemi tak jak jaskółka. A lęgnie się w szczelinach murów. Kiedyś w skałach, w otworach, w szczelinach skalnych. Wpełza i wypada. Nigdy inaczej nie robi.
Przedstawiciele Fundacji Ptasi Azyl i leśnicy z Nadleśnictwa Kielce przybliżyli młodzieży działającej w Zielonych Patrolach tajemnice życia ptaków oraz ich wiosenne zwyczaje.
Nadleśnictwo Kielce często włącza się w różnego typu akcje mające na, cele, na celu przede wszystkim promowanie wiedzy ekologicznej, wiedzy przyrodniczej wśród młodzieży, mieszkańców miasta. Jednym z takich właśnie celów jest dzisiejsze spotkanie, czyli zapoznanie naszych młodszych mieszkańców, czyli tutaj dzieci i młodzieży gimnazjalnej właśnie z problemem ornitologicznym, czyli żeby zapoznali się z naszymi młodszymi braćmi, czyli w tym wypadku ptakami, i mogli na bieżąco w swoim otoczeniu obserwować je, rozumieć, pomagać.
Celem akcji było przygotowanie miejsc lęgowych dla ptaków, do czego uczniowie podeszli z niezwykłym zaangażowaniem. Samodzielnie zbudowane skrzynki lęgowe zawieszą na terenie szkół lub miejsca zamieszkania. W akcję włączył się Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego, Urząd Miasta Kielce oraz Nadleśnictwo Kielce.